Hejka, hejka, tu Ewelka. Mamy dzisiaj czwartek, godzina 13:56. Ja sobie startuję wyjątkowo z Jaworzna. Tu musiałam przyjechać, bo stąd pochodzę i czasami mam jakieś rzeczy do ogarnięcia, wiadomo. I fajnie, bo napisał do mnie pan, którego ostatnio wiozłam z lotniska do Starego Sącza. Ci, co mnie obserwują na Instagramie, to mogli się dowiedzieć z moich instastorek o tym kursie. No i ustaliliśmy sobie stałą kwotę, więc jadę. Pokazuje mi 50 minut, więc tak idealnie, że tak jak się umówiliśmy będę. Bo przy okazji pokażę Wam, jak się wklepuje w taksometr cenę umowną. No bo taksometr generalnie przelicza kurs na podstawie przejechanych kilometrów i czasu. Ale jest też taka opcja, że można sobie to wklikać. On dalej będzie przeliczał sobie tak jak normalnie by przeliczał, ale koniec końców jak zakończę jego pracę, to wyskoczy mi na rachunku cena, kwota, którą podałam na początku. To się Wam jeszcze pochwalę. W Jaworznie byłam po to, żeby zrobić zdjęcia do mojego mieszkanka, nad którym w ogóle, nad tym projektem to ja już pracuję w zasadzie kilka lat. W tamtym roku udało mi się w końcu kupić, w styczniu tego roku odebrać i przez 7 miesięcy wykańczać. I to był naprawdę bardzo pracowity rok, trudny, ale myślę, że warty tej pracy. I właśnie już tak widzę te owoce tej pracy, więc jestem z siebie <laughs> bardzo zadowolona. No nie tylko z siebie, bo to cała rodzina. To był taki projekt rodzinny, że tak powiem. Wszyscy się zebraliśmy do kupy i się udało. I ostatnio mi się przypomniało, że jak byłam na studiach jeszcze, chyba tam pierwszym albo na drugim roku, to gadałam z koleżanką o kawie ze Starbucksa. Jak się dowiedziałam, ile ona kosztuje, że jest taka droga, to mówię, nie, nie, nie kupię tej kawy. I tak mówię, a dobra, kupię, jak osiągnę jakiś w życiu sukces. No <laughs> i powiem wam szczerze, że do tej pory tej kawy się nie napiłam. Nawet raz poszłam kiedyś na randkę z takim chłopakiem, zaproponował mi, żebyśmy poszli na kawę do Starbucksa, to ja mówię, że nie, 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 nie mogę, bo ona jest zachowana na specjalną okazję. Ta kawa. No i tak w sumie jak wszystko do końca, i tak sobie pomyślałam, że jak wszystko do końca tego roku pójdzie w porządku, nie będzie jakichś takich zawiłości, no to sobie ten rok chyba podsumuję po prostu tą kawą, bo naprawdę jestem bardzo dumna właśnie z tego wszystkiego, co się ostatnio dzieje. Sunę sobie autostradką. Mam lekkie opóźnienie przez te korki, ale mam nadzieję, że zdążę. A może pan poczeka chwilę. <laughs> Tak generalnie to dzisiaj mam dwa kursy zarezerwowane z lotniska. Po pierwszy jest do Starego Sącza, a potem o północy mam jeszcze drugi. To z państwem, którzy jechali na wakacje i po prostu zostawiałam im swoją wizytówkę. Mówię, dobra, to jakbyście wracali, to możecie napisać. No i właśnie pani do mnie dzisiaj napisała. Mówię, bardzo chętnie przyjadę. Więc no więc pracowity dzień. Ale będzie owocny. <laughs> Więc takie lubię najbardziej. Ale fajna panorama. Lubię takie drogi, gdzie są lasy i asfalt. Fajnie, fajnie. Ale trzeba uważać na dziki i jelonki, żeby nie wyskoczyły nagle. W sumie to chyba nic mi nie wyskoczyło nigdy. Aczkolwiek parę razy tak widziałam, że były przy drodze, więc lekki stresik się włączył. Nie no, zarąbiste widoki. Nie ma co. Zawsze się jaram. Sztos. Okej, super się złożyło. Mi się udało zatankować jeszcze pod lotniskiem. Trochę drogi gazik, no ale to i tak z dwojga złego lepiej tak, niż żeby mi się skończył po drodze i żebym na benzynie musiała jechać. Więc jadę. Umówiliśmy się pod Hiltonem. Dzień dobry. Cena umowna 380. Pyk. Jest weryfikacja. Taksometr będzie naliczać normalnie kilometry, ale końcowa kwota się pokaże taka, jaka ma być. To jedziemy. Gościu na rolkach sobie jeździ. No, ja czekam na pana na Orlenie. I tutaj taksometr pokazuje 194 zł, a tutaj na kasie jest cena umowna. Jeszcze mi zostało 66 km. Tam jest taka góra, nie wiem, czy widać.
I to jest góra właścicieli firmy Koral tych odlodów. Tam chyba mają swój domek, tu po prawej hotel, a na dole takie są małe domki. Dobra, ten palec to chyba nikt nie wskóra. Te małe domki są dla pracowników. W ogóle w Nowym Sączu to mieszkają właśnie przedsiębiorczy ludzie. Tu po drugiej stronie jest wjazd do firmy Wiśniowskiego pana, który się zajmuje produkcją bram, okien, drzwi i ogrodzeń. Nie, żebym to teraz przeczytała. No i tutaj firma się ciągnie aż dotąd. Nawet jest taka kładka nad drogą, tam widać trochę samochody przysłaniają tą drogę, gdzie pracownicy mogą sobie przechodzić nią z biura do fabryki. No już jesteśmy na miejscu. Kwota wyszła taka, dosyć późno przełączyłam taryfę na trzecią. Powinno być troszkę więcej. I teraz tak, a tu jest 380. Zakończamy pracę. Kasa. Czyli dajmy drukuj. I teraz tak, ten paragon różni się tym, że trzeba opisać skąd, dokąd jest kurs i przez co. I pasażer musi się podpisać. I pierwszy paragon jest dla pasażera, a drugi jest kopią, którą ja mam obowiązek sobie zostawić. Godzina 17:21. Ja już jestem po kursiku i powoli toczę się do Krakowa. Godzina i 53 minuty drogi przede mną według mojej nawigacji. Kiedyś jeden pasażer mi powiedział i koleżanka, która mieszka w Nowym Sączu, mi potwierdziła, że krążą takie plotki, że jest w planach budowa drogi, która by łączyła Kraków i Nowy Sącz, Sądeczanka bodajże. I ta budowa jest mocno opóźniana przez grube ryby, żeby mieszkańcy nie pouciekali do pracy do Krakowa na dojazdy. Ale to są plotki. <laughs> Czy to jest prawda, to nie wiem. Dojeżdżam do skrzyżowania śmierci. Dobra, nie jest tak źle. Ostatnio jak jechałam z panem, to myślałam, że już nie wyjadę, bo tyle aut jechało. Czasami te skręty w lewo są ciężkie. Ale teraz było w porządku. Od razu od strzała wyjazd.
Piekiełko. Piekiełko to ja mam w pęcherzu, bo mi się tak chce siusiu. Łocie, panie. Wielkie osuwisko. Mam nadzieję, że mi się nic nie stanie i princesce. Trzeba jechać ostrożnie. Ja sobie w ogóle powrotny kursik wzięłam taką trasę dosyć krętą. Góry, doliny, lasy, skręty. I się odzywa moja dawna przyjaciółka. Jakiś niezidentyfikowany obiekt pokroju kuleczki, prawdopodobnie, wpadł mi gdzieś do środka auta. I ona właśnie jak to auto się krzywi, ona tak sobie jeździ w tej z powrotem. I tak to słyszę. I na nagraniu to czasami słychać, na niektórych TikTokach. No i teraz co? No ja tego auta nie rozbiorę, bo nie umiem. No a mechanicy raczej nie mają czasu na takie pierdoły, bo to jest tak O, nie wiem, czy to było teraz słychać. <clears throat> Teraz też. <laughs> Może to usłyszycie. No, mechanicy nie mają czasu na takie pierdoły i to na pewno by było bardzo pracochłonne i kosztowne, żeby wyciągnąć tą kuleczkę i tak sobie właśnie z nią funkcjonuje już, nie wiem, chyba nawet z rok może. Niestety. Znaczy ja jestem ciekawa, czy kiedykolwiek dojdę do takiego, dojdę do tego w jakiś magiczny sposób, bo znajdę jakiś sposób, żeby ją wyciągnąć. Naprawdę jestem bardzo ciekawa, co to jest. Przed chwilą piesełek mi prawie wpadł pod auto, ale się wyhamowałam. Już prawie dojeżdżam do Wieliczki. Może coś mi się uda złapać do centrum, ale nie wiem, czy nie będę kończyć, bo jeszcze o północy lotnisko. No, ale ja bardzo lubię takie długie kursy. Jak macie jakiś długi kurs z Krakowa, to możecie do mnie pisać na Gmaila, który jest podany w opisie, to może się jakoś dogadamy i może ja mogę po was jeździć bardzo chętnie. <laughs> Dojechałam do Krakowa cała i zdrowa i podczas podróży zapaliła mi się kontrolka, która informuje, że spaliła się żarówka. Spróbuję ją wymienić sama, zobaczymy, czy mi się uda, bo przyznam się szczerze, że już dawno tego nie robiłam i mam trochę problem z zaczepami tej lampy, ale zobaczymy. Można sobie kliknąć i mamy dwie żarówki, prawe światło hamowania i tylne prawe światło pozycyjne. Wzięłam sobie nóż.
Zabezpieczyć. Dobra, to już mamy ogarnięte. Narzędzia. Bez tego się nie da. To była 25 albo 30. Zaczynamy od rozkręcania. Nie zgubić. No i to jest najtrudniejsze wyciągnięcie tego. Wystarczy te klipsy ściągnąć. Okej, delikatnie, delikatnie. Aha, bo to jest podłączone. No. I jak widać, to jest hamowania i też po niej już widać, że jest przypalona. Trzeba ją docisnąć, wcisnąć i przekręcić. Geniusz. W sumie mogłam to <laughs> najpierw wyciągnąć. Okej. Chyba git. Zanim to z powrotem skręcę, to sprawdzę, czy w ogóle to działa. Znaczy, czasami jest tak, że one nie świeci. Podchodzę, walnę i już się zaświeca. Ale nie tym razem. Git. Są malutkie. Dobra, dobra. I przekręcamy. Można skręcać. Pokryweczka. Wkładamy żaróweczki. Teraz wszystkie klipsiki hop. O nie, kabelki.
O! Kręcamy. Wiecie, ile psychoterapeutów potrzeba, żeby wymienić żarówkę? Wystarczy jeden, ale żarówka musi się chcieć zmienić. Sprawdzę ostatni raz, czy działa. No, jak widać, deska rozdzielcza już nie pokazuje tego komunikatu, więc operacja została zakończona z sukcesem. Okejka, okejka, ja zjeżdżam na przerwę. Widzimy się przed północą, bo tak jak już wcześniej mówiłam, mam drugi kursik z lotniska na hutę, więc ja dzisiaj robię dwa strzały, ale za to fajnie płacone, więc do zobaczenia. Zgadnijcie, gdzie ja jestem. Ja zawsze jak przychodzę z kimś, to biorę dwa różne, przedzielamy je na pół, żeby sobie zjeść dwa różne. Zaczynam od Meksyka. Ja już wyjechałam, jadę na lotnisko po mój drugi kursik dzisiaj. 23:56, samolot miał lądować o 23:40, ale widziałam na Flyradarze, że ma opóźnienie, wyląduje za 10 minut dopiero. No więc w sumie wydaje mi się, że zanim oni odbiorą te bagaże, to będziemy prawie jednocześnie. Nie wiem, czy to widać, ale tu jest bardzo dużo airportowców, samochodów, które czekają na kursy. Dostałam cynk, że Państwo już czekają, więc po nich pędzę sobie. I ogólnie to jest mój drugi przejazd na lotnisko, ale jest po północy, więc jak się wyrobimy w 5 minut, to nie będzie żadnej opłaty, <clears throat> bo to będzie pierwszy dzisiaj wjazd. Umówiłam się z Państwem pod Hiltonem, żeby nie czekać, ale o, widzę, że są pustki. No już tutaj jestem pod Hiltonem. Dobra. Okej. A, dobry wieczór, tak, no. O, udało się. Uff, dobra.
Ja już po kursiku wyszło 89 zł, był na hutę. Pan dał stówę, powiedział, że reszty nie trzeba, więc 11 zł na piweczku. Więc jadę do domku spać, ładować baterię na weekend. Podsumowując, zarobiłam przy tych dwóch kursach z napiwkiem 500 zł i mam nalatane na liczniku 291 km. Jest godzina 1:25, więc czas na mnie. Dobranoc, moi drodzy. Pa.